Nefer, nasz pierwszy prawdziwy Lunar Bloom main D P S, który jest naprawdę wręcz obrzydliwie potężny. Ale by to osiągnąć, musi znać parę sztuczek oraz jak dobrze ją zbudować, by zadawać te niedotycznie wręcz obrażenia. A jako iż to jest poradnik do niej, to tutaj dowiesz się, jak działa Nefer, jakie relikty są do niej najlepsze oraz jakie statystyki są najważniejsze, jej najlepsze bronie, jakie teamy z nią będą działać, omówię jej konstelacje oraz na końcu podam moją opinię na jej temat. Poradnik jest podzielony na rozdziały, by ułatwić ci poruszanie się po nim. Więc zacznijmy od ważnych rzeczy, które musicie znać, by grać Nefer. Po pierwsze, Moonsign. Prawie każda postać z nod-kraju zapewnia nam jeden stack Moonsigna. Jeśli mamy dokładnie jeden stack Moonsigna, dostajemy Nascent Glina. Natomiast jeżeli mamy więcej niż jedną postać, dostajemy Ascendant Glina. Te dwa stany aktywują pasywy na postaciach, broniach i reliktach. I działa tylko i wyłącznie zawsze jeden, bo wzajemnie się wykluczają. Oraz każda postać spoza nod-kraju także zwiększa nam damage do trzydziestu sześciu procent i sposób, w jaki otrzymujemy tego buffa, różni się pomiędzy tym, jaki postać ma element. Tutaj macie tabelkę, która pomoże wam zmaksymalizować ten damage. A naprawdę jest warto, bo ten buff to jest aż trzydzieści sześć procent, więc tak jak mówiłem, jest naprawdę duży. Po dwa, Lunar Bloom. Jest to reakcja, do której wywoływania potrzebujemy specjalnego pasywu, który zwykle jest opisany w postaci. Jak na razie ten pasyw posiadają tylko i wyłącznie postacie, które są z Dendro i są z nod-kraju. Czyli innymi słowy jest to Lauma oraz właśnie Nefer. Lunar Bloom działa podobnie do normalnego Blooma z tymi wyjątkami. Lunar Bloom może krytować oraz każda reakcja Lunar Bloom zapewnia nam Verdant Death, który jest specjalną mechaniką przeznaczoną właśnie tylko i wyłącznie dla Lunar Bloom. Lunar Bloom generuje nam jeden księżyc, co jest w sumie oznaczeniem dosłownie jednego staka Verdant Death co dwie i pół sekundy. I maksymalnie możemy mieć trzy staki. By zdobyć ten księżyc, musimy wywołać Lunar Bloom i za każde wywołanie dostajemy jeden księżyc. Jeżeli mamy trzy pełne księżyce, każdy kolejny Lunar Bloom przedłuża nam czas trwania tych księżycy. I Nefer może użyć takiego księżyca do zadania większych obrażeń po użyciu swojej umiejętności. Wtedy jeśli użyjemy Charge Ataku, użyjemy jednego staka Verdant Death oraz zadamy masywne obrażenia od reakcji Lunar Bloom. Przechodząc dalej do jej skilla, jeśli go użyjemy, wchodzimy w specjalny stan o nazwie Shadow Dance, który pozwala nam na zrobienie ataku Phantom Performance, który dosłownie jest tym charge atakiem, o którym przed chwilą mówiłem. Te ataki nie używają naszej staminy, co jest różnicą, bo zwykle charge ataki zużywają jej dość sporo. Oraz główny damage Nefer pochodzi z fantomów, które głównie robi Nefer podczas właśnie jej charge ataku. Innymi słowy, to są dosłownie jej klony i od teraz będę to po prostu nazywać klonem, żeby nikogo nie mieszać. W dodatku ta umiejętność ma dwa staki, co oznacza, że na rotację możemy zrobić sześć takich ataków. I teoretycznie, jeżeli lubiliście grać Hu Tao, to tutaj jest podobna mechanika, bo możecie skancelować jej charge attack i klony Nefer i tak dokończą atak. A skoro Nefer i tak prawie nic nie bije tym atakiem, możemy go skancelować i zacząć robić kolejny charge atak, co przyspieszy nam damage i dzięki temu będziemy mogli przejść szybciej do następnej rotacji, co powinno nam zwiększyć nasz D P S o około czterdzieści procent. Pamiętajcie, że powiedziałem D P S, nie damage, bo to jest czas, w jakim zadajemy te obrażenia, a nie damage ogólny, jakim zadamy po prostu poprzez Nefer. By skancelować jej atak, musisz zdaszować w momencie, kiedy zaczniesz charge attack. Na start będzie to trochę irytujące i może wam to nie wychodzić, ale z czasem zacznie wam to wychodzić za każdym razem. Praktyka czyni mistrza, jak to się mówi. Dla pocieszenia ja także będę musiał się nauczyć tej sztuczki, więc nie jesteście w tym sami. Przechodząc dalej do jej specjalnych nasionek, jeśli posiadamy Ascendant Glina, czyli ten, który wymaga od nas dwóch postaci z nod-kraju, Nefer umożliwia nam zdobycie Seed of the Seed. By one powstały, musicie wpierw zrobić zwykłe dendrokory i po użyciu jej umiejętności wszystkie dendrokory na polu walki zamienią się właśnie w Seeds of the Seed. I one w porównaniu do zwykłych korów nie robią nic. Serio, nic nie robią. No dobrze, ale Nefer z nimi robi, bo może je pochłonąć, wykonując jej charge attack podczas umiejętności i zwiększa to damage tego ataku, bo dostaje specjalny buff o nazwie Veil of Falsehood, który zwiększa nam damage o osiem procent za każde skonsumowane nasionko. Stakuje się jednak tylko do trzech i każdy stack trwa dziewięć sekund. Plus do tego warto zaznaczyć, że jeżeli posiadamy trzy staki, to dostaniemy sto Elemental Mastery na osiem sekund. Dobra, przechodząc dalej do jej ulta, czyli do Elemental Bursta, który o dziwo jest dość słaby, ale jest to zrozumiałe, bo jej Elemental Skill dosłownie zamiata przeciwnikami podłogę. Używając go po prostu zadacie damage skalujący się z Dendro A K Elemental Mastery, czyli nie z Lunar Bloom, a z niego Nefer głównie bije swoje obrażenia, więc polecam używać go między rotacjami, bo bardzo, ale to bardzo mało bije z nim w porównaniu z jej umiejętnością. Przechodząc do jej drugiego pasywu, który jest mega ciekawy, bo za każde sto punktów Elemental Mastery powyżej pięciuset Nefer przyspiesza nam zdobywanie Verdant Depth o dziesięć procent do maksymalnie pięćdziesięciu procent. Co oznacza, że za tysiąc Elemental Mastery będziemy zdobywać o około dwadzieścia setnych sekundy szybciej, co jest pomocne, ale nie jakoś mocno zmieniające gameplay Nefer. Kolejny pasyw daje nam czternaście procent zwiększonego damage'u od reakcji Lunar Bloom, jeśli posiadamy osiemset Elemental Mastery, co nie będzie aż takim wielkim problemem, bo i tak chcemy mieć dużo Elemental Mastery na Nefer. I ostatni Pasyw daje nam więcej nagród za ekspedycję w Nod-Kraju. Fajne, jeżeli ktoś potrzebuje czegoś z tego regionu. Jeśli chodzi o rotację, to każdą chcecie zacząć z Elemental Skilla, następnie zrobić trzy charge ataki, powtórzyć to i zrobić na koniec drugiej części rotacji jej bursta. I zmienić postać, zrobić rotację na innych postaciach i po prostu wrócić na Nefer i zrobić dokładnie to samo znowu. Jeśli chodzi o priorytety, to chcecie z jej Elemental Skilla, potem bursta i na sam koniec Basic Attack. Dobrze, więc skoro wyjaśniłem już, jak działa Nefer i dalej tutaj jesteś, to pamiętaj o daniu subskrypcji oraz lajka na dole pod tym filmem, bo pomaga mi to w rozwijaniu tego kanału i daje mi motywację do robienia właśnie tych poradników. Więc jeżeli chcesz widzieć więcej poradników w moim wykonaniu, wiesz, co masz robić. Po dwa mam kotka. Patrz, jaki słodziak, teraz to już musisz zostawić tego suba. Z góry ci dziękuję i przechodzimy do tego, jak zbudować Nefer. Najlepszym setem artefaktów na Nefer na tą chwilę jest Night of the Sky, które zapewnia nam wszystko, czego Nefer mogłaby chcieć. A skoro Nefer i tak jest grana na dwóch postaciach z Nod-Kraju, by mogła zadawać obrażenia, to otwieramy także specjalność tego setu, która za pomocą Ascended Glina zwiększa nam dodatkowo damage o dziesięć procent i daje nam pełno crit rate'a. Jeśli chodzi o statystyki główne, jakie na nim chcemy, to Timepiece Elemental Mastery, bo z tym skaluje się damage Nefer, na Gamblecie dokładnie tak samo i Circlet chcemy crit damage bądź crit rate, jeśli jeszcze nie mamy dobrego Circleta z crit damage'em. Jeśli chodzi o substaty, jakie chcemy, to crit damage, crit rate, elemental mastery i potem polecam H P procentowe i def procentowy. Pamiętajcie, że na tym secie artefaktów, jak i same w sumie postacie, jakie będziemy grali głównie z Nefer, mają też dużo crit rate'a, tak naprawdę, które dają nam dużo crit rate'a, więc yy, nie przesadźcie trochę z tym crit rate'em, bo możecie bardzo łatwo tutaj zovercapować właśnie owy crit rate. Więc polecam popatrzeć się, co ile wam daje właśnie tego crit rate'a i potem zainwestować więcej w crit damage, bo dla przypomnienia więcej niż sto crit rate'a wam niczego nie daje. Przechodzimy dalej do broni. Najlepszą bronią dla Nefer jest jej sygnatura, która daje nam masakrycznie sporo i jest mega mocną bronią. Daje nam sto dwadzieścia cztery crit damage'a oraz sto dwadzieścia elemental mastery i trochę crit rate'a, bo czemu by nie. To chyba najmocniejsza broń w historii Genshina i jest naprawdę warta zdobycia, zwłaszcza że Nefer to main D P S. Jeśli jednak nie chcemy jej sygnatury, bądź na chwilę teraźniejszą nie mamy Wishy, nie martwcie się, wiem, co czujecie, to możecie użyć Dawning Frosta, który wypada teraz z baneru broni. Ta, to nie jest zbytnio pocieszające, ale jeżeli mamy free-to-playową Black Marrow Lantern, to możemy śmiało go założyć na Nefer.
Do czasu, kiedy zdobędziemy jej broń. Następnie mamy teamy i najlepszym teamem do Nefer jest Lauma wraz z Nihidą i Aino. I jeśli nie mamy Nihidy ani Laumy, oto najlepsza free-to-playowa opcja to Sucrose, Aino oraz Yao Yao, czy jakoś tak. Tak naprawdę wszystko, co daje nam Elemental Mastery, jest dobre na Nefer. Plus Hydro Applicator i jakiś heal. Możemy tutaj wsadzić wszystko. Ogólnie głównym priorytetem, jeżeli chodzi o jej teamy, to jest Lauma. Chcemy naprawdę zdobyć Laumę, bo Lauma bardzo nam zwiększa damage właśnie na Nefer. Kolejna może być Nahida. Nahida też ma bardzo dobry buff, jeżeli chodzi o jej C dwa, więc jeżeli chcecie iść pod Nihidę C dwa albo po prostu macie już Nihidę C dwa, to ona także będzie bardzo, ale to bardzo fajnym upgrade'em dla naszego teamu. Poza tym jeszcze bardziej zwiększa nam crit rate'a, bo bodajże daje nam dziesięć procent, jeżeli dobrze pamiętam. Więc opcji mamy naprawdę sporo, więc wybierajcie do koloru do wyboru i możecie się pochwalić w komentarzu, jaki wy team będziecie składać razem z Nefer. Dobrze, kolejne są konstelacje. C jeden daje nam sześćdziesiąt procent zwiększonych obrażeń z jej klonów. Jest to bardzo mocne C jeden, ale mimowolnie jej sygnatura daje nam więcej, więc tutaj polecam wydropić sygnaturę przed C jeden. C dwa zwiększa nam maksymalną ilość staków do pięciu oraz jeśli mamy pięć staków, jej Elemental Mastery zostaje zwiększone o dwieście, nie o sto. I także zwiększa nam dość sporo burst damage, co jest naprawdę dobrą C dwa i wartą inwestycji, jeżeli Nefer ci się bardzo podoba. C cztery zwiększa nam szybkość zdobywania Verdant Depth o kolejne dwadzieścia pięć procent, co nie jest aż tak dużym buffem, jak może się wydawać. Oraz zmniejsza Dendro Res przeciwnika o dwadzieścia procent na cztery i pół sekundy, kiedy aktywujemy jej umiejętność. C sześć zwiększa obrażenia o, ojejku, o bardzo dużo i powoduje, że nie musimy charge cancelować naszego ataku, bo zadaje od teraz obrażenia. Plus do tego tworzymy teraz kolejnego klona. Więc tak, jeżeli ktoś jest leniwy i chce zadawać jeszcze większe obrażenia, to C sześć jest dla tych ludzi. Ja jednak sobie wolę poćwiczyć kancelowanie tych charge ataków. Co do levela setnego, to nie jest aż tak dobry jak na Flinsie, więc możemy tutaj śmiało zostawić ją na levelu dziewięćdziesiątym. I nadszedł czas na moją opinię, a jest ona bardzo pozytywna. Nefer jest naprawdę dobrą postacią i mega przyjemnie mi się nią gra. W dodatku zadaje naprawdę dużo obrażenia, pomimo iż jeszcze nie jest dobrze zbudowana. Cieszę się, bo jest to mój pierwszy team Dendro i dość przyjemnie mi się nim gra ogólnikowo. Jedyne, co mnie boli, to to, że jej ult tak mało zadaje. I niestety żadna konstelacja nie jest w stanie tego naprawić. Więc pozostaje mi się z tym pogodzić i dobrze się bawić, kancelując charge ataki. Mam nadzieję, że poradnik wam się podobał i że widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się, do zobaczenia.